Teraz chciałbym Wam powiedzieć, w jaki sposób płynie prąd i w jaki sposób tak naprawdę zasilamy nasze układy. Wiemy, że nośnikami ładunku elektrycznego są elektrony w metalach i na przykład jony w elektrolitach. Stworzyliśmy sobie tutaj taki prosty układ, gdzie mamy tylko baterię, która jest połączona za pomocą przewodu. Każda bateria ma na sobie jakieś oznaczenie. Na przykład uznajmy, że nasza bateria ma dziewięć voltów. Co to jest dziewięć voltów? Jest to napięcie, a inaczej mówiąc jest to różnica potencjałów pomiędzy jej dwoma biegunami. W tej części będziemy mieli ładunki ujemne w stosunku do tej części, gdzie tutaj będziemy mieli ładunki dodatnie. Czyli wartość napięcia to dziewięć voltów, to będzie różnica potencjałów pomiędzy tymi dwoma punktami. I oczywiście tą różnicę potencjałów, czyli napięcie, w skrócie U, będziemy wyrażać w jednostkach volt, czyli dziewięć voltów. Przyłożone napięcie wytwarza pole elektryczne, które rozprzestrzenia się wokół przewodów wzdłuż całego układu z prędkością zbliżoną do prędkości światła. To jest około dwie trzecie prędkości światła, ale to nie ma większego znaczenia, ponieważ to jest naprawdę bardzo duża prędkość. To pole elektryczne, które nam się tutaj tworzy, ono występuje na zewnątrz tych przewodów. I to właśnie to pole elektryczne jest siłą wprawiającą ładunki w ruch z prędkością o dziwo bardzo małą, kilku milimetrów na sekundę. Czyli w momencie, kiedy podłączymy jakieś przewody do naszej baterii, powstaje pole elektryczne i ono wprawia elektrony w ruch, które wędrują sobie od bieguna ujemnego do bieguna dodatniego. Dzieje się to w ten sposób, ponieważ ładunki jednoimienne się odpychają, a ponieważ elektrony mają ładunek ujemny, to wędrują właśnie od minusa do plusa. Ile tak naprawdę tych elektronów płynie w układzie? Mamy tutaj dokładnie ten sam układ, co przed chwilą i wyjaśnijmy sobie na początek pojęcie natężenia. Natężenie prądu, inaczej I, które wyrażamy w jednostkach amper, to ilość ładunków elektrycznych przepływających przez przewodnik w czasie. Teraz kolejna bardzo ważna rzecz. Każdy ruch ładunku elektrycznego wytwarza pole magnetyczne. W momencie, kiedy mamy do czynienia z przepływem prądu, czyli z ruchem nośników, to każdy z takich nośników będzie wytwarzał wokół siebie pole magnetyczne. Kolejna bardzo ważna rzecz to pole elektromagnetyczne. Jest to połączenie pola elektrycznego i pola magnetycznego, które wzajemnie na siebie oddziałują i przenoszą energię w przestrzeni. I to jest najważniejsze, co chciałem Wam tutaj przekazać. Elektrony nie przenoszą energii i nie zasilają naszych układów. Różnica potencjałów w dwóch punktach tworzy nam pole elektryczne. Pole elektryczne powoduje ruch nośników.
A ruch nośników wytwarza wokół nich pole magnetyczne i to właśnie połączenie tego pola elektrycznego i magnetycznego, czyli razem pola elektromagnetycznego, przenosi energię w przestrzeni. Cała energia, która zasila nasze układy, nie jest przenoszona wewnątrz przewodu, tylko na zewnątrz w postaci pola elektromagnetycznego. Pamiętajcie, że pole elektryczne i pole magnetyczne jest ze sobą ściśle powiązane i występuje w elektronice cały czas. Z pola elektrycznego można stworzyć pole magnetyczne, a z pola magnetycznego pole elektryczne. I w przyszłości z tego faktu będziemy zdecydowanie korzystali. Teraz przyznam Wam się do czegoś. Nasz schemat niestety jest może nie do końca błędny, ale dosyć niebezpieczny. Powinniśmy tutaj jeszcze coś dodać, a mianowicie jakiś odbiornik, jakiś element, który będzie w naszym układzie. Nie możemy łączyć biegunów baterii bez obciążenia, ponieważ wtedy występuje tak zwany prąd zwarcia. Z czym to się wiąże? Jeżeli nie byłoby tutaj żadnego odbiornika, to bateria pracowałaby cały czas z pełną wydajnością. Przesyłałaby wzdłuż układu tak dużo elektronów, na ile byłaby zdolna ich wyprodukować. To wiązałoby się z wydzielaniem bardzo dużej ilości ciepła, moglibyśmy się poparzyć, mogłyby się spalić na przykład przewody, a w najgorszym przypadku mogłoby dojść do uszkodzenia baterii albo nawet do jej wybuchu i pożaru. Oczywiście są takie małe bateryjki, które mają bardzo małą wydajność prądową i tam powiedzmy, że połączenie tych dwóch biegunów ze sobą nie niesie żadnych poważnych konsekwencji. Ale ogólnie mówiąc, łączenie dwóch biegunów baterii ze sobą, powodując prąd zwarcia, jest bardzo niebezpieczny i powinniśmy tego unikać za wszelką cenę. Pokażę Wam teraz szybki filmik, co może się stać, jeżeli na przykład połączymy dwa bieguny takiej zwykłej baterii samochodowej. Jak widzimy, natężenie jest tutaj bardzo, bardzo duże, które powoduje rozgrzanie się takiego klucza do czerwoności i po prostu jego przepalenie. Energia, która jest tutaj wytworzona, jest ogromna i takich sytuacji zdecydowanie powinniśmy unikać. A więc zapamiętajcie, nie wolno łączyć biegunów baterii bez obciążenia. I teraz wracając do naszego pytania, ilość przepływających ładunków zależy od napięcia, od oporów układu i od wydajności źródła zasilania. Czyli jeżeli w układzie nie byłoby tutaj żadnego opornika, to przez układ przepływałoby tak dużo nośników, ile byłaby w stanie produkować taka bateria.
Każda bateria ma inną wydajność prądową. Małe baterie będą mogły produkować na przykład pół ampera, inne na przykład jeden lub dwa ampery, a takie baterie samochodowe mogą produkować setki amperów. W podanym układzie, który widzimy tutaj, wartość natężenia nie zmienia się. Czyli możemy powiedzieć, że jeżeli elektrony będą sobie płynęły tutaj w tą stronę, to w każdym punkcie tutaj układu ta ilość elektronów będzie dokładnie taka sama. To, co wychodzi z baterii, to, co przechodzi przez nasze urządzenie i to, co wpada tutaj z powrotem do baterii, wszędzie idzie to w tej samej ilości. Przynajmniej w takim prostym układzie, jaki widzimy tutaj. Zmienia się jednak wartość napięcia, które zmniejsza się pokonując opory. I to jest właśnie spadek napięcia. Czyli jeżeli na przykład to by była bateria dziewięciowoltowa, to teraz będziemy to rozpatrywać z drugiej strony, a za chwilę zobaczycie dlaczego. Czyli jeżeli tutaj mamy potencjał dodatni, to powiedzmy, że na całej tutaj długości będziemy mieli dziewięć voltów. Tutaj mamy potencjał ujemny, czyli można powiedzieć, że tutaj na całej długości będziemy mieli zero voltów. Więc skoro tutaj z lewej strony mamy dziewięć voltów, a z prawej zero voltów, to na tym urządzeniu będziemy mieli do czynienia ze spadkiem napięcia wynoszącym dziewięć voltów. Można powiedzieć, że w układzie napięcie odkłada się w całości na wszystkich elementach proporcjonalnie do ich oporu. Tu akurat mieliśmy tylko jeden element, dlatego całe napięcie zostało właśnie na nim odłożone. Jeżeli mielibyśmy kilka elementów, na przykład dwa, no to wtedy proporcjonalnie, w zależności od oporu każdego z tych urządzeń, odłożyłoby się odpowiednie napięcie. Czyli jeżeli tu mielibyśmy dziewięć voltów, to tutaj w tym punkcie też dalej jest dziewięć voltów. No i tutaj teraz proporcjonalnie zostanie odłożone na przykład tutaj cztery wolty, a tutaj pięć voltów, tak aby po przejściu przez wszystkie elementy na końcu zostało zero voltów, ponieważ ten punkt łączy się bezpośrednio z drugim końcem baterii. Oczywiście tutaj nie obliczaliśmy tego, nie podaliśmy tych wartości oporu, chciałem Wam tylko pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Z drugiej strony jeszcze, jeżeli mielibyśmy tutaj baterię na przykład dziewięciowoltową, a nasze urządzenie byłoby jakąś malutką żaróweczką, które potrzebowałoby tylko półtora wolta do tego, aby działało poprawnie, to układ zbudowany w ten sposób nie działałby poprawnie, ponieważ ta bateria dziewięciowoltowa byłaby zbyt mocna dla takiego odbiornika i po prostu podawałaby zbyt dużo energii. To urządzenie po prostu by się przegrzewało i prawdopodobnie bardzo szybko uległoby spaleniu i zepsuciu. W takim przypadku warto byłoby zastąpić baterię dziewięciowoltową po prostu baterią półtora woltową.
Zawsze należy dopasowywać źródło zasilania do elementów, które tworzymy w naszym układzie. Teraz przejdziemy do kolejnej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie wiemy już, że elektrony poruszają się od potencjału niższego do wyższego, czyli tak krótko, może nie do końca poprawnie mówiąc, od minusa do plusa. I to jest dla nas już dosyć jasne. Aczkolwiek zobaczcie, co się stanie, jeżeli zaczniemy iść od drugiej strony. Załóżmy, że tutaj mamy nasz elektron, który przeskakuje sobie dalej do następnego atomu. Kiedy elektron opuści to miejsce, powstanie nam tutaj dziura elektronowa. Elektron, który jest tutaj z prawej strony, będzie chciał wskoczyć w tą dziurę i wypełnić jej miejsce. Teraz dziura elektronowa powstaje nam w tym miejscu. I dalej przesuwamy się w prawo. Mamy tutaj elektron, który przeskakuje sobie w tą dziurę i ją wypełnia. Czyli dziura elektronowa przesuwa nam się w prawą stronę. Znowu mamy tutaj elektron, który przeskakuje w tą dziurę, zapełnia ją i znowu dziura przesuwa nam się w prawą stronę. Na chwilę obecną dziury elektronowe nie są nam aż tak potrzebne, ale kiedy przejdziemy do działu z półprzewodnikami, zobaczycie, że jest to bardzo ważny aspekt, który warto zrozumieć. Niemniej jednak widzimy tutaj, że mimo że ruch elektronów przebiega w lewą stronę od minusa do plusa, to ogólnie mówiąc kierunek ruchu ładunków elektrycznych będzie odwrotny. Czyli w większości, a mianowicie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach czasu będziemy uważać, że ruch ładunków elektrycznych następuje od potencjału wyższego do niższego, czyli od plusa do minusa. Aczkolwiek powiedzenie, że prąd płynie od plusa do minusa, nie jest do końca poprawne. I zaraz Wam pokażę dlaczego. Ale jeszcze na chwilkę wracając do tego, co przed chwilą Wam powiedziałem. Do tej pory rozważaliśmy ruch elektronów i widzieliśmy, że płynie on od minusa do plusa. I to jest ważna rzecz, to jest fakt, to jest coś, co zostało udowodnione i warto o tym wiedzieć. Aczkolwiek w czasach tam sto do stu pięćdziesięciu lat temu, kiedy elektryczność dopiero była odkrywana, nie wiedziano o czymś takim jak elektrony. Wtedy uznawano, że właśnie ładunki elektryczne płyną od potencjału wyższego do niższego, czyli powiedzmy, że od plusa do minusa. Tak się utarło i tak dalej. Uczymy się i w wielu modelach używamy właśnie takiego kierunku umownego. I my też przez większość czasu będziemy mówić ogólnie, że ładunki czy też prąd płynie od plusa do minusa, czy też od potencjału wyższego do niższego. Mamy tutaj układ zbudowany z baterii, przewodów i jakiegoś urządzenia. W którą stronę płynie prąd? No zgodnie z tym, co powiedzieliśmy przed chwilą, umawiamy się, że prąd płynie od plusa do minusa, tak jak widzimy na biegunach baterii. Ale czy rzeczywiście prąd płynie od plusa do minusa? Rozważmy tutaj taki przykład. Mamy dwie płytki.
Jedna z nich jest naładowana ujemnie, ponieważ ma więcej ładunków ujemnych niż dodatnich. Czyli mamy na przykład sześć ładunków ujemnych i dwa dodatnie. Czyli razem, jak te sobie zniwelujemy, to mamy tak naprawdę cztery ładunki ujemne. Po prawej stronie mamy osiem ładunków ujemnych. Czyli tak naprawdę mamy dwie płytki, które są naładowane ujemnie. Więc zarówno tutaj mamy biegun ujemny, jak i tutaj mamy biegun ujemny. Dwa bieguny ujemne. To co się stanie, kiedy połączymy ze sobą te dwie blaszki? Czy prąd popłynie, czy też nie? Oczywiście prąd popłynie, ponieważ tak jak mówiliśmy wcześniej, przyroda dąży do równowagi. Więc skoro tutaj mieliśmy potencjał cztery na minusie, a tutaj osiem na minusie, to prąd popłynie po to, żeby wyrównać te stany, tak aby tu było sześć na minusie i tutaj sześć na minusie. Czyli jak widzicie, niekoniecznie jest tak, że prąd płynie od plusa do minusa. To nie jest poprawne powiedzenie. Poprawniejszym powiedzeniem jest to, że ładunki elektryczne płyną od potencjału wyższego do niższego. Tutaj oczywiście rozważaliśmy to na podstawie elektronów, dlatego elektrony płynęły w drugą stronę, ale my będziemy mówić ogólnie o ładunkach elektrycznych, które płyną z potencjału wyższego do niższego. Oczywiście tak się mówi i tak możemy mówić, że prąd płynie od plusa do minusa, ale jak widzieliście, to nie jest do końca poprawne i warto byłoby mówić, że prąd po prostu płynie od potencjału wyższego do niższego. I tutaj jeszcze jeden taki przykład, żeby to udowodnić. Na przykład mamy dwie baterie, dziewięciowoltową i trzywoltową, czyli można by było powiedzieć, że prąd nie popłynie, ponieważ tutaj mamy plus i tutaj mamy plus, ale prawda jest taka, że jeżeli podłączylibyśmy baterię w ten sposób, to prąd popłynie od potencjału wyższego do potencjału niższego. Także jak widzicie, elektronika jest bardzo ciekawą dziedziną, w której mamy do czynienia z wieloma różnymi modelami, które pozwalają nam przedstawić różne aspekty. Mamy wiele uogólnień, które też trzeba by było rozwinąć, żeby zrozumieć temat dużo lepiej. To, co ja Wam dzisiaj przedstawiłem, to też są pewne uproszczenia. Do tego będziemy dochodzić powoli, po to, żeby to nie było zbyt trudne na początek. Najpierw musimy poznać podstawy i dzięki temu będziemy mieli fajny fundament, żeby się dalej rozwijać, no i po prostu rozszerzać te informacje. Więc to, co chciałbym, żebyście zapamiętali z dzisiaj, to na pewno jest to, że elektrony płyną z potencjału niższego do wyższego, ale my w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie będziemy w ogóle patrzeć na elektrony, tylko będziemy mówić o ładunkach elektrycznych, które płyną od potencjału wyższego do niższego, czyli potocznie mówiąc od plusa do minusa, ale wy już wiecie, że niekoniecznie to musi być plus i minus. To zawsze chodzi o potencjały.
A drugą bardzo ważną rzeczą jest to, że napięcie tworzy nam pole elektryczne, które rozprzestrzenia się błyskawicznie po naszym układzie. To wprawia ładunki elektryczne w ruch, a ruch ładunków powoduje powstanie pola magnetycznego i następnie połączenie pola elektrycznego i pola magnetycznego daje nam pole elektromagnetyczne, które odpowiada za przenoszenie energii w całym układzie, nie wewnątrz przewodów, a poza nimi. Wiemy już co nieco o prądzie i o napięciu, ale jest jeszcze coś, co musimy sobie wyjaśnić. Mamy prąd stały, czyli inaczej D C, z angielskiego Direct Current, i charakteryzuje się on tym, że płynie zawsze w tym samym kierunku i nie zmienia swojej biegunowości. Czyli mamy tutaj wykres natężenia od czasu i w miarę upływu czasu poziom natężenia się nie zmienia. To jest D C, czyli prąd stały. Drugim bardzo ważnym typem prądu jest prąd przemienny, czyli inaczej A C, Alternating Current. To prąd elektryczny, dla którego wartość natężenia zmienia się w czasie zależnie od zmian napięcia. Prąd i napięcie wzrastają do maksymalnych wartości, co widzimy tutaj na przykład, a następnie spadają do zera, czyli tutaj w tej części i dalej biegną już w drugą stronę, znowu do maksymalnej wartości, ale tym razem na minusie. Prąd przemienny zmienia swoją polaryzację, czyli kierunek, okresowo, z określoną częstotliwością. W Polsce prąd w sieci energetycznej zmienia się pięćdziesiąt razy na sekundę, czyli z częstotliwością pięćdziesięciu herców. Częstotliwości sygnałów używanych w komunikacji bezprzewodowej sięgają mega, a nawet gigaherców, czyli nawet miliardów razy na sekundę. Prąd stały i prąd przemienny to dwa takie podstawowe typy prądów, z którymi będziemy spotykać się w elektronice. Czasami na prąd przemienny mówi się tak na szybko prąd zmienny, ale to nie do końca jest dobre sformułowanie, ponieważ prąd przemienny jest taką podkategorią prądu zmiennego i zaraz Wam pokażę, czym jest prąd zmienny, jaka jest różnica pomiędzy nimi. Prąd zmienny w odróżnieniu od przemiennego nie ma stałej amplitudy ani częstotliwości. I przykładem takiego prądu zmiennego może być na przykład sygnał audio, gdzie tam amplitudy i te częstotliwości nam się zmieniają dosyć chaotycznie, w taki niekontrolowany sposób. Z tym typem sygnałów również będziemy się spotykać, ale już dosyć rzadko.